Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, w ostatnim naszym odcinku rekolekcji wielkopostnych o walce duchowej. Mam nadzieję, że razem z nami uczycie się tej walki i że ją też w swoim codziennym życiu prowadzicie. Święty Paweł uczy nas i popatrzmy, co dalej nas uczy. Stańcie więc do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i przyoblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, to jest Słowo Boże, wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu. I miecz prawdy, którym jest Słowo Boże. Święty Paweł tutaj mówi o tym, że hełm zbawienia i miecz prawdy to Słowo Boże i faktycznie Słowo Boże jest nam tak bardzo potrzebne. Wiecie, byłem kiedyś na rekolekcjach w Koinonii w Kielcach. To jest taka zaprzyjaźniona dla mnie wspólnota. I tam zobaczyłem, że mają taką specjalną ambonę, specjalny ołtarz, z którego wystaje miecz i na nim kładą Pismo Święte. I tam właśnie zrozumiałem sens tego, co pisał do nas święty Paweł. Słowo Boże, które ma być dla nas jak miecz, dzięki któremu mamy odciąć pewne rzeczy, ale dzięki któremu mamy się też bronić. To Słowo Boże ma przenikać moje myśli po to, żebym starał się myśleć jak Pan Bóg, ale jednocześnie jest dla mnie obroną i możliwością do tego, żeby walczyć ze złym duchem. Popatrzcie, tutaj łatwo ten fragment jest też zrozumieć przez pryzmat Ewangelii Mateusza, 4 rozdział, kiedy Jezus jest na pustyni i jak walczy ze złym duchem? Odpowiadając za każdym razem Słowem Bożym. Za każdym razem odpowiadając Słowem Bożym. Wiecie, w początkach chrześcijaństwa chrześcijanie mieli dwa tabernakula. W jednym przechowywali ciało Pana Jezusa, Jego krew, a w drugim chowali Słowo Boże. Tak bardzo chrześcijanie od początku wierzą, że w Słowie Bożym jest Bóg, który przychodzi, aby nas dotykać. I kochani, Kościół zachęca nas do tego, żebyśmy tak bardzo zadbali o swoją indywidualną relację ze Słowem Bożym. Zobacz, czy masz swoje Pismo Święte.
Kochani, mówimy, że nieraz nas nie stać, trochę wstyd. Zarabiamy kasę, jesteśmy w stanie kupić sobie Pismo Święte, które kosztuje 70 zł. To nie jest tak dużo. Inna sprawa, popatrzcie, czy my znajdujemy czas na to Pismo Święte. Mamy nieraz na półkach i jak często do niego sięgamy. A wiecie, Kościół wypracował tak wiele metod do tego, żeby rozważać Pismo Święte, między innymi Lectio Divina, medytację, skrutację i tak dalej. Mamy dużo tych metod po to, żeby tym Słowem Bożym się karmić. I to jest nam bardzo potrzebne. Bez Słowa Bożego nie możemy faktycznie prowadzić dobrej walki duchowej. Dlatego, kochani, zachęcam Was do tego, żebyśmy codziennie w swojej modlitwie jako chrześcijanie czytali dany fragment Ewangelii, która jest podana przez Kościół na dany dzień. Żebyśmy codziennie czytali fragment Ewangelii, dzięki któremu Pan Bóg będzie nas wzmacniał w tej duchowej walce. Jak to łatwo znaleźć? Między innymi na takiej stronie mateusz.pl są tam czytania na każdy dzień i można tam sobie znaleźć, jaki fragment Ewangelii jest. Ale starajmy się otwierać Pismo Święte, starajmy się nim codziennie żyć, karmić się nim, wzmacniać, po to, żebyśmy mieli siłę do tego, żeby walczyć ze złym duchem, żebyśmy potrafili się jemu oprzeć. To są konkretne wskazówki świętego Pawła, więc teraz zachęcam Was do tego, żebyśmy przez ten tydzień codziennie do świąt wielkanocnych, żebyśmy codziennie czytali Ewangelię, którą nam Kościół daje. Codziennie Ewangelię, przez którą my mamy wzmocnić naszą wiarę. I zachęcam Was jednocześnie do modlitwy o to, żeby rozmiłować się w Piśmie Świętym, o to, żeby Duch Święty pozwolił nam, by słowa Ewangelii Pisma Świętego zamieszkały w nas. Zachęcam do wspólnej modlitwy.
Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Twoje słowo jest żywe i skuteczne, jak miecz obosieczny, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp, światłem na mojej ścieżce. A błogosławiony jest ten, kto nad słowem Twoim rozmyśla dniem i nocą. Kto słucha słowa i wypełnia je, buduje swój dom na skale. Jest dla Ciebie bratem, siostrą i matką. Proszę Cię więc o Twoją łaskę, Panie. Ukaż mi Twoją twarz i pozwól usłyszeć Twój głos. Daj mi zrozumienie przez Twoje słowo. To zakryte przed mądrymi i roztropnymi, a objawione prostaczkom. Prowadź mnie tak, abym doświadczył, że dobrze jest trwać w milczeniu przy Tobie, że słodsza od miodu jest mądrość ukryta, że Ty sam dajesz wzrost ziarnu, które tak hojnie zasiałeś.
Na początku było Słowo i ono jest też na końcu. Alfa i omega. Początek i koniec. Ogień i duch. Nie odmawiaj temu, kto cię prosi, łaski gorejącego serca, łaski serca rozumiejącego, widzących oczu i słyszących uszu, kiedy Ty sam kroczysz obok i pisma nam wyjaśniasz. Amen.